Siemaneczko, z tej strony snike, a w dzisiejszym odcinku witam was znowu w grze Bloons Tower Defense sześć i dzisiaj będziemy testować nowy rodzaj małpki militarne. I dzisiaj testujemy pierwszy, piąty tier snajpera, czyli paraliż Moabów. A najpierw, zanim to zrobię, to w ostatnim odcinku zapomniałem e, wspomnieć o widzu, muszę go znaleźć. E, o, o Boże, na P na pewno był. Tak. Peppa. Więc ma sto dwudziesty drugi level, mainuje Saunę, Etiena i tego, którego nie znam nazwy, znaczy znam, ale nie umiem go wymawiać. Dart Monkey, Statek i Saba, więc lubi grać pod wodne mapki na pewno. I weźmiemy sobie mapę, hmm, jakąś dobrą na snajpera. Bo sniper jest mapką, która bije na cały obszar. Yy, I skoro pójdziemy, też się tak zastanawiam, naprawdę. Pójdziemy pod, te, pod tą mapę z drzewem. A sobie pogramy na niej na średnim. Chyba zdążymy do sześćdziesiątej rundy. Albo nie, nieważne. Postawimy sobie naszego snajpera tu, bo on bije na całą mapę. I puścimy. A w sumie też postawimy naszą darmową dartmałpkę. To zawsze się przyda. I dopóki się zbiera na Etiena, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz pod tym filmem. I zajrzyjcie też w opis, bo w opisie jest mój link do znajomych. Dodajcie mnie, ja was pozdrowię na następnym odcinku. Kiedyś, jak będzie tylko okazja i, i no, po prostu kiedyś, to będę nagrywał czasem coś z widzami.
To your
Yy, będziecie mogli też mi wysyłać mapki, też je będę nagrywał.
upgrade in progress.
Jeżeli nabijemy pięćdziesiąt subskrypcji, to podam wam kod do kod, link do serwera Discord. W sumie nawet nie wiem, ile teraz mam subskrypcji na ten moment. Sprawdzę sobie na szybko. Niech nasz Etienne tutaj bije.
Upgrade in progress.
Yy, no więc mam trzydzieści dziewięć, więc brakuje mi tylko jednej subskrypcji do czterdziestu i jedenastu do jedenastu do naszego celu pięćdziesiąt. Nie będziemy szli pod noktowizor, bo nasz Etienne da widzenie kamo. Ulepszymy najpierw dwa pod dół. I teraz pierwsze pod środek. Pocisk pełnoplaszczowy? Pełnoplaszczowy, nie wiem. Strzały przekuwają cztery warstwy balonów, a kule i odłamki mogą przebijać ołowiane i zamrożone balony. Ogólnie to sniper jest małpką, yy, pod którą kiedyś była bardzo popularna taktyka, że taktyka pod snajpera, gdzie po prostu grało się samymi snajperami i tak się przechodziło gierkę. Nie wiem, czy to nadal działa, ale pamiętam, że kiedyś wszyscy tak robili. I w komentarzach mi pisaliście, że odcinki mogą, ma, że podobają wam się takie odcinki, jakie teraz są, bez tych cięć, jak po prostu gadam, więc takie będą, dopóki się wam podobają. Kolejne ulepszenie to jest wielki kaliber. Strzały mogą przykuwać siedem warstw balonu. Ulepszyłem oczywiście dwa pod dół. Wolę dwa pod dół z Etienem albo z wioską niż pod środek, bo bije szybciej. A to naprawdę dużo daje, jeżeli chodzi o ten górny tier sniper. Ulepszymy sobie naszą dratmałpkę. Na razie tylko trzy pod dół i dwa pod środek. Więcej nie będziemy ulepszać. Znaczy na razie. Później pewnie to ulepszymy. A teraz sobie pozbieramy na trzeci, tak, trzeci tier snajpera. I naprawdę ostatnio ciężko jest z tymi odcinkami. I cieszę się, że dzisiaj wam go nagrywam, bo lubię dla was nagrywać te filmy i też w sumie dla siebie nagrywam. Kiedyś na pewno wrócę do tego, że będę nagrywał codziennie, ale na razie jest ciężko, bo naprawdę mam wiele zajęć. Mamy już trzecie ulepszenie. Śmiertelna precyzja. dwadzieścia do obrażeń na strzał, plus dodatkowe obrażenia do balonów ceramicznych. Następne ulepszenie już jest bardzo O P. Jest nawet tanie. Ogólnie sniper nie jest za drogą małpką. Ale militarne małpki, oprócz mortara, chyba wszystkie są świetne. Tylko ten mortar. Nie wiem, czy ktoś tym gra. Ja na, na, na tym mam tylko sześćdziesiąt pięć expa. Mortar jest chyba... A dobra, w mortarze będzie na odcinkach z mortarami. I już wiem, że będę się na nich męczył. Chyba że wezmę specjalną mapę pod nich.
Zaraz już nas będzie stać. I potem ulepszymy dart małpkę, bo zaczynają się robić problemy, że przechodzą balony. Znaczy jeszcze żaden nie przeszedł, ale prawie. Przyhamowanie Moabów zadaje o wiele więcej obrażeń i pociskami unieruchamia balony klasy Moab na krótką chwilę. I to ulepszenie już jest bardzo dobre, bo sprawia, że nasz Moab się nie rusza, kiedy uderzy.
Power.
On może w naszego Moaba uderzyć parę razy. Teraz mamy problem i musimy ulepszyć naszą dart małpkę na czwarty tier. Był za duży rush yy, pancerza, a nic poza nim go nie biło. trzydzieści dwa tysiące kosztuje, to nie jest aż tak mało, jak myślałem, a to nie jest aż tak dużo. Jak widać, z naszym Moabem sobie poradził, zanim w ogóle cokolwiek go zaczął bić. I dorównuje przebiciom naszemu mistrzowi kuszy, który bije o wiele, wiele szybciej. No i też ma krytyki, więc też ma duże obrażenia.
Affirmative. Drone power.
Ogólnie to ten sniper nie jest taką małpką, która by sobie sama poradziła, bo on jest wolny. Ale właśnie gdyby do tego snajpera dołożyć snajpera pod dół, to już było inaczej. A jeszcze sniper pod środek też się może wydawać taki słabszy, ale ma też bardzo fajne późniejsze ulepszenia, o których nagram. Nie wiem kiedy nagram, ale w, na w najbliższych odcinkach. Już mamy jedenaście tysięcy. Nie wiem, czy coś stawiać. Na razie nie mamy problemów, więc chyba nie. Najwyżej sobie dostawimy tak shootera. I chyba nikogo innego nie. Poza tym to postawię syrenę, bo to jest jedyna małpa, której nie, nie zdążyłem naekspić. Więc niech sobie coś tam bije. Zawsze coś to, coś to da. No troszkę bije jak na to, że jest w ogóle bez ulepszeń. Fajn, fajna w sumie jest ta syrena, ale trochę mi się wydaje przekombinowana.
Line.
Już mamy z powrotem dwadzieścia tysięcy. O nie.
Shields up.
Zrobiły się wielkie problemy, więc postawimy naszego tak shootera gdzieś w tym miejscu.
Quiet.
Niech jest tak ulepszony, bo za dużo balonów zaczęło przechodzić.
I myślę, że teraz już wytrwamy bez wydawania na nic. Mógłbym w sumie ulepszyć naszą pod środek, a w sumie mogę pójść pod środek. Czy wydać osiem tysięcy? Może nie. Pójdziemy tak po prostu. Niech, niech zamraża nasza syrena. To nasz sniper będzie mógł bić. Mam jeszcze boosta Etiena teraz drugiego, więc na pewno już się uda. Syrena się troszkę nabije, bo też będę musiał z niej nagrać odcinek. A sam też się w sumie uczę dopiero grać tą syreną, bo nie mam odblokowanych jeszcze dwóch piątych tierów. Ale, ale wiem, że na pewno ten dolny jest strasznie O P. Tak, to jest chyba ten dolny. Ten, co zawija balony wokół syreny. W połączeniu z tak shooterami jest to naprawdę świetne. A w ogóle zapomniałem, na wstępie odcinka już to miałem powiedzieć. Jutro jest Sylwester i następnego dnia Nowy Rok, więc wesołego Nowego Roku i żeby był ten Nowy Rok lepszy niż ten, co był teraz. W ogóle mi się wydaje, że ten rok był jakiś trochę dziwny. Ale mamy już piąty tier. Paraliż Moabu. Niesprawne Moaby są unieruchomione na dłużej, a wszystkie inne ataki zadają im dodatkowe obrażenia. I, i chyba teraz po prostu pójdziemy sobie na sandboxa, żeby pokazać wam, jak sobie on poradzi z Moabem na naszej ulubionej mapie do sandboxów. Na łatwym. Znaczy nie z Moabem, tylko z Badem i od razu tego będzie shorts, więc wyciszę muzyczkę. I tutaj będzie przyspieszenie.
Jak było widać, nasz sniper pod górne drzewko prawie sobie poradził ze zwykłym badem, tylko moaby przeszły. Ale już kiedy dostawiliśmy wioskę i alchemika, poradził sobie nawet szybciej niż w połowie mapy. Więc jak chcemy coś na Moaba, to na pewno sniper pod górę. Moaba na bada, to sniper pod górę na pewno się przyda. Otworzymy sobie prezent, chociaż wydaje mi się, że już go otwierałem i to już będzie na tyle z tego odcinka. W następnym będziemy testować kolejny tier snajpera.